Kochani, pora na przegląd prasy śląskiej. To jest przegląd, który tradycyjnie prezentujemy w każdą środę. No i wówczas możemy zajrzeć do lokalnej prasy i dowiedzieć się, cóż takiego dzieje się w poszczególnych miastach, gminach. Pora na tę właśnie prezentację. Zaglądamy najpierw do Strzelca Opolskiego. No i tutaj intrygująca historia. Wjechał w budynek dwa razy. Któż to taki? Ano niefrasobliwy kierowca. Ta historia zdarzyła się w Strzelcach chyba po raz pierwszy w środę, siódmego sierpnia rano około godziny szóstej. Przypadkowa osoba poinformowała policję, że samochód osobowy wjechał w ścianę budynku przy ulicy Gogolińskiej. Cóż się okazało? Nie wjechał raz, a dwa razy, kiedy próbował się wycofać z feralnego miejsca, ponownie doszło do takiego przypadkowego parkowania. Na drodze stanęła ściana. Jak się okazało, kierowca, którego bez trudu udało się znaleźć, miał ponad promil alkoholu we krwi. No myślę, że będzie musiał popracować jeszcze nad parkowaniem i odrobinkę podszlifować ten manewr. Teraz tygodnik Krapkowicki. Mało sześciolatków. Dlaczego mało? Mało w kontekście szkoły, drodzy Państwo. Przypominamy, w życie weszła ustawa, w związku z którą sześciolatki trafiają do szkół. Na razie jeszcze jest to dobrowolna decyzja rodziców. No i wszystko wskazuje na to, że rodzice nie mają ochoty dzieci do szkół posyłać. Jak na razie w gminie Krapkowice zapisanych zostało zaledwie jedenaścioro sześciolatków. Sytuacja w szkołach może ulec zmianom do końca sierpnia. Do tego czasu rodzice mogą decydować o tym, czy ich sześcioletnie dziecko rozpocznie edukację już w tym roku, czy jeszcze nie. Jakie są powody, jakie są opinie nauczycieli, rodziców, o tym przeczytamy dziś w tygodniku Krapkowickim. A przed nami um, głos ziemi cieszyńskiej. Bardzo miło nam zaprezentować um, na naszej antenie. Dziś po raz pierwszy. No i tutaj niestety nie za dobre wiadomości z Cieszyna oraz okolic. Pogrom w bocianich gniazdach. Tak dramatycznej sytuacji nie było już od lat. W tym roku wiele par bocianów białych w znacznej części Polski nie doczekało się potomstwa. Niemal w każdym gnieździe padły małe boćki. Kryzys widać również w większości lęgowisk w powiecie cieszyńskim. No i przyczyną tej feralnej sytuacji jest to, co działo się w czerwcu. Wówczas nieoczekiwanie spadła temperatura, spadło dość sporo deszczu, no i to sprawiło, że maluchy niestety nie zdołały przetrwać, wyziębione, no niestety nie ocalały w bocianich gniazdach. Aktualny pogrom wśród bocianich piskląt może być widoczny za pięć lat, bo wtedy właśnie ptaki osiągną dojrzałość i będą zakładały własne gniazda. No miejmy nadzieję, że matka natura jeszcze jakoś tutaj ureguluje tę sytuację. O pogromie w bocianich gniazdach przeczytacie Państwo w Głosie Ziemi Cieszyńskiej. Ja osobiście pozdrawiam Cieszyn, bo to moje rodzinne miasto. No i teraz zaglądamy do Nowin Zabrzańskich. Tutaj Na pierwszej stronie no, artykuł, którego przyznaję, nie chciałabym oglądać, nie chciałabym czytać, a jednak takich wiadomości dość sporo w dalszym ciągu dociera do nas. Nad dzieckiem czuwał anioł, bo mama była pijana. Przez głupotę i nieodpowiedzialność matki półtoraroczny Fabian mógł stracić życie. Dziecko ma obrażenia głowy, losem maluszka jednak nikt z bliskich się nie interesuje. Dlaczego? Przeczytacie Państwo o tym w nowinach zabrzańskich. Gazeta Myszkowska. Dziś również debiut w przeglądzie prasy śląskiej. Dziś po raz pierwszy zaglądamy do tego wydawnictwa. No a tutaj e, historia, która powraca praktycznie na łamach każdej lokalnej prasy. Kłopoty ze śmieciami jeszcze będą. Już od ponad miesiąca odpadów komunalnych pozbywamy się na nowych zasadach. Nowa sytuacja nazywana przez wiele osób rewolucją śmieciową niestety potwierdza regułę, że początki zawsze są trudne. Na terenie powiatu w dalszym ciągu są osoby, którym firmy, które wygrały ogłaszane przez gminy przetargi, nie dostarczyły koszy na śmieci. Nie wszyscy otrzymują komplety przysługujących im foliowych worków. Dlaczego? Jak wygląda sytuacja w powiecie myszkowskim? Zachęcamy do tego, abyście sięgnęli Państwo po Gazetę Myszkowską. Tutaj obszerna relacja związana z tym tematem. A my wędrujemy nieco dalej z Myszkowa do Zawiercia. Kurier Zawierciański również dziś po raz pierwszy z nami. Także mam nadzieję pojawiać się będzie regularnie w przeglądzie prasy śląskiej. W Zdowie nie wpuścili księdza na mszę. Dlaczego? Zdów to mała miejscowość w gminie Włodowice. Zwykle kościół jest miejscem, gdzie wierni znajdują spokój, ale w tej wsi świątynia stała się punktem zapalnym. Mieszkańcy są tak skłóceni ze swoim duszpasterzem z Góry Włodowskiej, Józefem Ogorzałem, że postanowili zamknąć mu przed nosem drzwi kaplicy w Zdowie. Nie wpuszczają go do środka, nie pozwalają odprawiać mszy świętej. Dlaczego i jakie są podstawy tego konfliktu? Cóż za tym idzie, przeczytacie Państwo w Kurierze Zawierciańskim. A my z Zawiercia, no dość spory kawałek musimy pokonać, żeby przenieść się na Podbeskidzie. Tutaj kronika beskidzka, od razu ważna informacja, zazwyczaj ukazująca się w piątki, ale w związku z długim weekendem najnowsze wydanie Kroniki Beskidzkiej znajdziecie Państwo w kioskach i salonach prasowych już dziś. Już dziś premierowe wydanie Kroniki Beskidzkiej. No i tutaj ważny artykuł, który bez wątpienia warto przeanalizować i przeczytać, źródełka z bakteriami. Jak się okazuje, pierwszego sierpnia, powołując się na komunikat Państwowej Inspekcji Sanitarnej, informowano, że źródełko szalinowe w Jaworzu jest zakażone bakteriami z grupy coli i tym samym woda z niego nie nadaje się do picia. Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o inne leśne ujścia wody, źródełka, no, które bez wątpienia cieszą się dużym, dużym zainteresowaniem, dużą popularnością. Często y, mamy takie przekonanie, że woda z takiego źródła jest krystalicznie y, czysta, nadaje się do picia. Wręcz przeciwnie, drodzy Państwo. Dlaczego przeczytacie o tym w artykule? <clears throat> Warto się nad tym zastanowić, chociażby w kontekście takich naszych leśnych wypraw i, i przechadzek. Przegotowanie zakażonej bakteriami coli wody sprawia, że prawie w stu procentach zagrożenie zostaje zlikwidowane. Ważne jest więc to, aby jeśli mamy zamiar taką wodę spożyć, przenosimy ją gdzieś w jakiejś butelce do domu, tę wodę przygotować. No i autor artykułu wspomina również o tym, żeby wody przez dłuższy czas nie przechowywać w jakimś zbiorniku, ponieważ to również może przyczyniać się do namnażania się niebezpiecznych bakterii. Jak wygląda sytuacja w źródełkach, przeczytacie Państwo w Kronice Beskidzkiej. Tutaj obszerny artykuł na ten temat. No i ostatnia publikacja, Tygodnik Prudnicki. Starosta chce modernizacji dróg. Czesi wyrazili wstrzemięźliwe poparcie. Starosta Prudnicki już kilkakrotnie zasiadał z partnerami z Czech, a także sąsiedniego powiatu nyskiego do rozmów w sprawie budowania wspólnej infrastruktury. Istnieje szansa na duży projekt, który pojawi, poprawi komunikację w regionie. No i w tygodniku prudnickim obszerna publikacja odpowiedzi Radosława Roszkowskiego na pytania redakcji. Które drogi brane są pod uwagę, jakie atrakcje turystyczne planują samorządy, jaki jest cel tych działań, ile pieniędzy potrzeba na podjęcie, skąd wziąć te finansowe środki. Odpowiedzi na te pytania znajdziecie Państwo w tygodniku prudnickim. No i to na tyle, jeśli chodzi o przegląd prasy śląskiej. Bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkie redakcje, których prasę prezentujemy w naszym porannym programie.